Z Ewangelii według świętego Mateusza. Kiedy schodzili z góry, uczniowie zapytali Jezusa: Czemu uczeni w piśmie twierdzą, że najpierw musi przyjść Eliasz? On odparł: Eliasz istotnie przyjdzie i wszystko naprawi. Lecz powiadam wam, Eliasz już przyszedł, a nie poznali go i postąpili z nim tak, jak chcieli. Tak i Syn Człowieczy ma od nich cierpieć. Wtedy uczniowie zrozumieli, że mówił im o Janie Chrzcicielu. Jak często zdarza ci się czegoś nie wiedzieć? To zupełnie normalne. Tak samo normalne, jak pytanie o rzeczy, których nie wiemy. A jak często pytasz? Tutaj już okazuje się, że nie tak często. Wpadamy w dziwną tendencję do starania się zrozumienia wszystkiego na własną rękę. Nie chcemy się pytać czy radzić innych. Dlaczego podobnie nie chcemy pytać Pana Boga na modlitwie o rzeczy, których nie wiemy, których nie rozumiemy? Urzekła mnie prostota dzisiejszej Ewangelii. Uczniowie nie chcą słuchać innych i pytają swojego mistrza, by ten rozjaśnił im nieznane. I to się dokonuje. Zwykła rozmowa, wymiana słów. Dlaczego my tak rzadko pytamy Pana Boga o rzeczy, których nie rozumiemy? On chce do nas mówić. Jednak wychodzi na to, że my nie chcemy Go słuchać. On mówi do nas przez innych ludzi. Dzisiejszy świat cierpi na brak miłości braterskiej. W miejscu, w którym powinna się owa miłość znajdować, często znajduje się pustka. Prośmy Pana Boga, by wypełnił w nas tę pustkę.
Uczniowie rozmawiali z Jezusem, schodząc z góry. Czy ja rozmawiam z Bogiem, gdy wracam skądś? Czy wolną chwilę przeznaczam wtedy Panu Bogu lub myślę o Nim? Uczniowie pytają o sprawy związane z proroctwem. Czy ja zwracam się po pomoc do bardziej doświadczonych i oczytanych? Czy chcę poszerzać swoją wiedzę w dziedzinie duchowości, ale także w różnych dziedzinach życia? Czy poszukuję tego, jak być lepszym? Lepszym dla samego siebie, bliźniego, a przede wszystkim lepszym dla Pana Boga. Jezus zaznacza, że Eliasz już przyszedł i ludzie go nie usłuchali, a nawet zrobili z nim, co uważali za słuszne. Jak wiemy z Ewangelii, chodziło o Jana Chrzciciela. Jezus zaznacza, że ludzie wcielonego Boga będą traktować podobnie jak zwykłego człowieka i nim wzgardzą. A Syn Człowieczy będzie musiał cierpieć. Czy ja nie wzgardzam Synem Człowieczym dzisiaj? Czy szukam odpowiedzi w objawieniu, które jest nam dane na kartach Pisma Świętego? Czy w trakcie Adwentu zaglądałem częściej do Pisma Świętego lub otwierałem aplikację ze Słowem Bożym? Czy zadaję pytania Bogu i staram się zrozumieć to, co do mnie mówi?